Robi się na to za stary. Witajcie. Na pewno czytaliście wstęp do artykułu. Jeśli trafiliście prosto z YouTube'a, to zobaczcie, pod filmikiem macie link do artykułu, w którym mówimy o dwóch edycjach Nike Mercurial Vapor, które są częścią przecieku, który publikowaliśmy już gdzieś tam w listopadzie, dotyczącego czterech modeli, które są wstępem do jubileuszowego 10. modelu Nike Mercurial Vapor. Do tej pory mieliśmy dopiero dwie edycje, jakoś nigdy nie mogłem dostać ich w swoim rozmiarze, więc nie będziemy publikowali normalnego playtestu, normalnego, takiego jakiego robimy od niedawna. Pokażemy Wam je tylko na fotkach i na krótkim filmiku, o którym opowiem, o co chodzi ogólnie w tych czterech edycjach. Oczywiście w filmiku będziecie mieli typowy unboxing. Pierwsze idą vapory, które odnoszą się do modelu Match Mercurial z 98 roku. Warto zwrócić uwagę, że mamy tutaj zielony worek. Dlaczego warto? Dlatego, że w kolejnej kolorystyce worek nie będzie się już odnosił do koloru butów. Widziany już od dawna na wszystkich boiskach vapory. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, jeszcze chromowe tak jakby nie weszły do obiegu. Ronaldo i spółka nie biegają w nich po boiskach. O co ogólnie chodzi w tej całej edycji? Są cztery modele, z których wypuszczono dopiero dwa, z których każdy odnosi się do jakichś waporów z przeszłości. Tak naprawdę ten pierwszy nie odnosi się samą kolorystyką, ponieważ ten model ma symbolizować Mercurial Match, które zostały wydane w 98. Jeśli ktoś z Was pamięta mundial we Francji, to kojarzy, w jakich korkach grał wtedy Ronaldo. I sama cyfra 98 na pięcie symbolizuje ten właśnie rocznik. Są w tym bucie, tak samo jak w każdej specjalnej edycji Mercuriali, odniesienia do tamtego modelu, o których przeczytacie w artykułach, już na pewno nieraz na tepy.pl o tym czytaliście. Mowa między innymi o wzorach na cholewce, których nie macie w standardowych kolorystykach waporów. W większości przypadków chodzi też o same kolorystyki, chociaż w tym przypadku tak nie jest.
Kolorystyka, no można powiedzieć, że jest tutaj trochę niebieskiego, trochę srebrnego, które były w tych Mercurial Match z 98 roku, ale jednak to nie jest takie tutaj bezpośrednie nawiązanie. Tak czy inaczej jest to pierwsza z czterech edycji specjalnych Vapora, które są wstępem do 10. modelu z serii. Drugim modelem, który obecnie mamy na rynku i który darzy wielką sympatią, bo pałam sentymentem do czasów, kiedy został on wypuszczony, są Vapory w kolorystyce, przynajmniej w pierwotnej była to kolorystyka Chrome Lime. Odnoszą się one do modelu Mercurial Vapor 1, w których Ronaldo, ten jeszcze stary Ronaldo Brazylijczyk, w 2002 roku na Mundialu w Korei i Japonii zdobywał tytuł z Brazylią, był najlepszym strzelcem itp. itp. Wtedy Nike wypuściło 2000 sztuk Vapora w kolorze chrome. Normalnie był on w kolorze chrome white, które widzieliście zapewne w mojej kolekcji. Limitowana edycja miała 2000 sztuk, tak jak mówiłem, i była w kolorze chromowo-limetkowym. I są to jedne z najbardziej pożądanych butów, jakie są na rynku. Ja niestety ich nie mam, bardzo bym chciał. Dlatego, że nie mam, abym chciał, tym bardziej cieszę się, że Nike wypuszcza tą właśnie kolorystykę. Oto one. Co tu dużo mówić, są po prostu piękne. Już od dawna, w sumie od tych Vapor, od Vapor 2, które jeszcze były w kolorystyce Chrome Navy Blue bodajże, nie było Vaporów, które byłyby srebrne i bardzo tęskniłem za tą kolorystyką, bo wygląda ona fantastycznie. Wydaje mi się, że w tych starych Vaporach, i ciągle będę tu pałał sentymentem do tych starszych modeli, ten chrom był troszkę fajniejszy, ale nie dlatego, że sam kolor był inny, tylko tekstura cholewki, która tutaj jest, ta piłka golfowa, trochę zmniejsza ten efekt, a kiedyś może też trochę fantazja grała rolę, ale wydawało się, że w tych butach możemy się naprawdę przejrzeć. Tym niemniej widzieliśmy już na filmikach na przykład Korony Kielce pierwszych piłkarzy, którzy mieli te buty na nogach i nawet w warunkach dziennych wyglądają one świetnie, a naprawdę pokazują magię tego koloru dopiero przy światłach Jupiteru. Tak samo jak w poprzednich Vaporach mamy tutaj Elementy, które nawiązują do wcześniejszego modelu, są to tutaj fragment cholewki. Jeszcze też o tym nie wspominałem, ale na wkładce macie elementy, które tutaj zdradzają jakieś ciekawostki odnośnie innowacji zastosowanej w tych butach, designu i tym podobnych niuansów. Przytoczymy je na pewno w artykule i opiszemy każdy z modeli, które mamy. Szczególnie fajnie w tym bucie wygląda połączenie tej chromowej cholewki z włóknem szklanym, które mamy na podeszwie, bo jest to kolor prawie jednolity i obracający, tak wydają się, że tworzą świetną całość. Niestety nie mam swojego rozmiaru tego niesamowitego buta, ale na szczęście poratowała nas firma R-GOL.com, która podesłała nam obydwie kolorystyki, żebyśmy mogli zrobić dla Was ten materiał. Obydwa buty możecie kupić na R-GOL-u, możecie skorzystać z zniżki 7%, wysyłki gratis i getr marki RG, które możecie zdobyć, pisząc do nas na maila redakcja@tepy.pl prośbę o ów kod. Trzymajcie się.